Polski rynek e-commerce puchnie na potęgę. Zwiększa się ilość sprzedaży w internecie, ale i sklepów, które decydują się na sprzedaż online. To dotyczy praktycznie każdej branży. W tym roku przybyło 5000 sklepów. To oznacza, że codziennie przybywa 30 sklepów. W 2020 roku Polacy w przestrzeni online dokonali zakupów na bagatela ponad 65 miliardów złotych, co oznacza wzrost o 32% w stosunku do 2019. Powodem jest oczywiście pandemia i czasowe lockdowny, jednakże Polacy nie zamierzają rezygnować z tych zwyczajów. A jak wyglądamy na tle Europy? Jesteśmy tuż za Wielką Brytanią, Niemcami i Francją, ale w Wielkiej Brytanii rynek ocenia się na 200 miliardów euro. Wyobraźcie sobie, że w ciągu 5 lat będziemy deptać po piętach Europie Starej, gdzie jest bardzo rozwinięta w tym zakresie i nasz rynek będzie wyceniany na 162 miliardy złotych, co oznacza wzrost o 12% rocznie.
NetPocket to inwestycja w startup internetowy, który właśnie wprowadza na rynek unikatowe rozwiązanie dostępne dla każdego użytkownika i to za darmo.
Z jednej strony umożliwia użytkownikom oszczędzanie, z drugiej strony daje możliwość wspierania ulubionych twórców internetowych. Platforma NetPocket na tę chwilę nie ma konkurencji na polskim czy zagranicznym rynku. Wierzymy, że będzie to absolutna rewolucja na rynku.
Cel jest prosty. Po około 3 latach od wprowadzenia na rynku NetPocket ma być używany przez kilka milionów użytkowników. Aby to osiągnąć, większość zysku, blisko 90%, będzie przeznaczana na marketing, na promocję. I gdy to się już stanie, projekt zostanie sprzedany do jednego z rynkowych gigantów.
Dla przykładu platforma Honey z 20 milionami użytkowników została sprzedana w 2019 roku za niebagatelną kwotę 4 miliardów dolarów.
Zainwestować można poprzez przystąpienie do spółki, którą jest NetPocket. Jest to spółka z o.o., więc podzielona na określoną liczbę udziałów. Jeden udział to jest 50 tysięcy złotych, więc można zainwestować wielokrotność. No przy czym tych udziałów jest ograniczona ilość. Na ten moment sprzedane jest już około 50%, więc jeśli ktoś poważnie rozważa tę inwestycję, to trzeba to w miarę szybko tę decyzję podjąć.
Inwestorzy zostają wspólnikami spółki, która jest właścicielem marki i jest to jedna z najbezpieczniejszych form przystąpienia do biznesu. Udziały te mogą być sprzedane, podarowane, są dziedziczone.
Projekt, który jest wprowadzany na rynek, jest bardzo wysoko oceniany przez ekspertów. Jest on dobrze przygotowany i pod względem technicznym, i pod względem prawnym. Natomiast trzeba pamiętać, że jest to startup, więc z definicji jest obarczony podwyższonym ryzykiem.
Firma wykonawcza to zespół bardzo doświadczonych programistów, którzy zbudowali jeden z największych serwisów cashbackowych w Polsce. Sukces NetPocket leży w interesie tysięcy influencerów.
Mogę też zdradzić, że Po kilku tygodniach, około 2 miesiącach od wprowadzenia NetPocket na rynek, wyniki finansowe są już blisko 30% większe niż te zakładane. Także wygląda to bardzo optymistycznie.
Dowiedz się więcej podczas webinaru live. Zarejestruj się na stronie www.pracownia-finansowa.pl.